Ho, ho, ho! Ja jestem właściwie reniferem, a Bloczu jest prawdziwym bałwanem i witamy was bardzo serdecznie w świątecznych... Co się dzieje? <laughs>
Jestem bałwanem.
W świątecznych minigierkach. Siemaneczko, zobaczycie nową minigierkę.
Tak. Znaczy, dla osób, które częściej siedzą na Hypixelu niż na Neressie, jest to bardzo stara minigierka, bo od bodajże 2 lat, czy nawet 3, pojawia się na każde święto.
Jest nowa u mnie na kanale.
Cringe Simulator.
Grinch Simulator. Szybko! Let's go! Go away, Bloczu, go away!
Czy ty wbijałeś do tego samego domku co ja?
Tak. <laughs>
Nice.
Mamy dobre synchro. Nie mogę...
To niech ci będzie zostawię ci ten domek, pójdę do tego, który był obok i jest bogatszy.
O, nie byłeś w piwnicy, mój drogi.
<laughs> Ja tu też mam piwnicę.
U, nie byłeś w piwnicy.
No nie byłem, mówię, że zostawię ci ten domek, tak? Da.
O, tu jest. Ja ogólnie tak nie spiesząc się, bo rozegraliśmy sobie jedną grę testową wcześniej. I tak nie spiesząc się miałam drugie miejsce, więc w sumie fajnie.
Trzecie.
Drugie.
Trzecie.
Drugie.
Nie zdążyłaś wziąć prezentu, miałaś trzecie?
Drugie miałam. Nie zdążyłam wziąć prezentu ogólnie, ale koleś przede mną miał jakieś 48 prezentów, a jakieś 25 czy coś.
No to był jeszcze ziomek, który miał 33.
Nie, 28. Nie, mi pokazywało, że miałam drugie miejsce. No aż żałuję, że nie miałam odpalonego nagrywania teraz. Legitnie miałam drugie miejsce. Naprawdę poważnie, poważnie. Sielio nie zmyślam. Od dziwnej strony teraz zaczęłam. Tutaj wszystko pozbierane już jest. O nie, jednak nie.
Widzisz, Neressia, jednak nie żałuję, że zostawiłem ci tamten domek, wiesz?
Tak? Te muzyczki są super. <laughs> Ja.
Popatrz sobie na scoreboarda.
O wow.
<laughs>
Okej. O wow. Dobra. Bloczu tu już jest, to tu już nie chcemy iść, tu już byłam. O nie, coś mi się zleczyło, Bloczu.
Dlaczego?
Nie wiem. Bo jest broken. <laughs> I teraz nie mogę nic znaleźć.
Taki teraz tylko protip, na dachach też znajdują się prezenty. Znaczy teraz już nie, ale...
A, serio? Nie wiedziałam, że się da na dach wejść w ogóle.
Tak czysto teoretycznie jesteś w stanie przejść po wszystkich dachach naraz, o ile tylko dobrze to rozegrasz.
Czyli Bloczu już doskonale wie jak.
No łażę po dachach. Już jakiś czas.
<laughs> No nie, ja znowu na te schody. Zdecydowanie przydatną rzeczą w tej grze jest orientacja w terenie. <laughs>
Oj tak. Oj tak, nielotko plus elytra.
O, dokładnie. Widzę prezencik na dachu.
Nice.
Nice.
Zdobyłem osiągnięcie za to, że zrobiłem 40.
Nice.
Teraz sobie pomyśl, jak dużo muszę grać w tą grę, skoro teraz zrobiłem osiągnięcie na 40, a ty wcześniej na poprzedniej rundzie wbiłaś osiągnięcie na 30. Nie, jakiś ziomek wbijał osiągnięcie na 30.
<laughs> Ja nie wiem, co ty do mnie mówisz w ogóle. Ja tu tylko szukam prezentów, ja nie wiem, co się dzieje. O, prezent. I zium pod choineczkę.
Dobrze, że ja tego nie nagrywam, nie?
<laughs> Bo byś wygrał?
Nie, bo tak się rozmazuje ekran, że to nie miałoby sensu.
Jak to?
Ja wchodzę i to jest takie, wiesz, cium, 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 cium.
<laughs> Właśnie tak zdałam sobie z tego sprawę, że może to nie jest jakieś super ekstra do oglądania, ale później stwierdziłam, że ja i tak jakoś super ekstra nie... 3 sekundy! Jakoś super ekstra szybko nie szukam.
Nie zdąży. Tak!
Wow.
Tak, tak.
Gzy. Gzy.
Nice.
No nie, no ale to jeszcze jedną.
No dobra.
Jeszcze jedną. <laughs> Oj, a mi ścina przy wejściu. Go, go Power Rangers! Go, go Power Rangers! Ja wcześniej zaczęłam tutaj, więc i tym razem zacznę w tym miejscu. I mam nadzieję, że to będzie równie dobry run jak poprzedni. O właśnie. Nikt tu nie poszedł, co jest <laughs> zastanawiająco, zaskakujące. Te kominy w tych domach w ogóle.
Wiesz co, w moją stronę też poszedł tylko jeden ziomek.
Niesamowite. W sensie w ogóle mam wrażenie, że ta mapa jest po prostu taka duża, że ludzie się nie spotykają, nie? O nie, ktoś tu jest! No to idziemy stąd.
W sensie na sam koniec to już jest tak, że praktycznie żygasz ludźmi.
<laughs>
A jest nas chyba 8 tutaj.
Okej. Nawet nie sprawdziłam taba ani razu. Nie mam czasu na taby.
Aha, czyli to tylko ja co chwilę maniakalnie sprawdzam taba.
<laughs> Tak. Zdecydowanie. Ostatnio w ogóle miałam taką przygodę na kartę. O, no wie, co się stało. <laughs> Coś mi wybuchło w plecy. <laughs>
No.
Na kartonowie miałam taką przygodę. Weszłam sobie na chwilę na serwer, bo potrzebowałam coś zrobić, jedną rzecz dosłownie. I myślę sobie, a zrobię sobie to na niewidce. Po czym okazało się, że no, na niewidce nie możesz podnosić bloków. Więc wyłączyłam Vanisha, ale dosłownie na sekundę, bo wyłączyłam i włączyłam. W sensie to była kwestia, wiesz, tabnięcia i puszczenia strzałki w górę na czacie, nie?
No.
I w tym momencie jak ktoś napisał, o, cześć Neressia, <laughs> on takie, skąd?
Tak. Mnie też to przeraża niekiedy, nie?
W sensie ludzie po prostu maniakalnie alt-tabują.
Albo ludzie, wiesz, jak gdzieś tam wchodzę, no dosłownie
W sensie alt-tabują, boże, tabują, żeby zobaczyć, czy...
na szybko, tak wiesz, autentycznie, no nawet nie za bardzo zdąży się to na tabie zamienić i ludzie: "O, BloczuNieaktywnie jest", a ja mam takie: "Co?"
Mhm. No, dokładnie, takie... Okej. <laughs> Okej.
Że niby ty, że skąd?
No, niektórzy to są takie... Takie szybkie bile.
W sensie ja nie wiem, czy oni print screeny robią cały czas i wklejają sobie to w Painta i wiesz, później przeszukują: "O, w tej klatce pojawił się BloczuNieaktywnie, nie?"
<laughs>
No przecież no i nie ma innej opcji, no.
No. To jakby to musisz być constant taba, bo inaczej nie zwrócisz uwagi na takie rzeczy. Pomóżmy sobie mapką. Mapka mówi, że tutaj jest dużo dobroci jeszcze.
Oj tak, jeden cały domek niezlutowany.
A bo to jest ten głupi domek, który ma żelazne drzwi.
Tak, bo są domki, do których trzeba wejść na przykład oknem.
O.
W sensie, wiesz, to jest coś w stylu tych nachalnych ludzi.
<laughs>
Wrzucą cię drzwiami, wejdź oknem.
No dokładnie. O nie, tu też. Jak się tu dostać?
W sensie
Lecimy choinką.
ja w tym widzę gdzieś parkura. O właśnie, choineczka.
Ej, nawet nie spadłam z tej choinki.
30 sekund remaining.
O nie, tam jest prezent.
Nereś,
Och, myślałam.
bo nam tylko 30 sekund remaining.
Czekaj, bo widzę prezent. Och, myślałam, że nie doskoczę. Dobrze, doskoczyłam. Tu jest też 10 sekund.
Nereś, bo tylko 10 sekund remaining.
10 sekund remaining.
5, 4, 3, 2, 1.
A nie, kamera ma...
Jeszcze jeden udało mi się zdobyć.
Nice, która byłaś?
Nie. Mam 22 prezenty. Piąta. Kurczę.
No.
To co, jeszcze jedna?
<laughs> Dobra, jeszcze jednej rundki.
<laughs> Dobrze się tutaj tak. Takie to chillkowe. Ostatnia.
Ej, w ogóle patrz, tam leży... Tu leży ten, ramka. Widzisz to?
Tak. Obraz.
Biorę ją. O, nie mogę jej wziąć. No. Ej, tutaj dużo tego leży. Mapa się popsuła.
O, o. Ej, nie mam żadnych prezentów.
Buger.
Buged.
Masz clickbait do odcinka.
Buged. Zepsuliśmy Hypixela. Nie, legitnie zepsuło się.
Nie mamy co kraść. Daj, proszę, daj ten tytuł Nie mamy co kraść.
No jak mam zostać najlepszym Grinchem, jak tu się nie da się.
To co, wychodzimy?
<laughs> Chyba tak. Chyba tak, bo to bez sensu. Panie ciastek! To jest ciastek o dwóch twarzach.
To jest na pewno dziewczyna ciastka, nie?
Słuchajcie, lecimy jeszcze taką jedną minigierkę. Halo, bi.
Keep punching Dragon Egg. Musisz znaleźć Dragon Egga i go punchować.
No nie. Dobrze. <laughs> Nie mam pojęcia, co się dzieje. Co to? Ulecz się w całości. Aha, fajnie. Ja nie umiem w takie rzeczy w ogóle.
Musisz najpierw złote jabłko, później regenerację i instant healtha.
To jest dla mnie za dużo. Za dużo. <laughs> Za dużo do zrobienia.
Prawie wypadłaś.
Nie no. Proszę mi nie zasłaniać.
Dobra, ja już skończyłem.
Proszę mi nie zasłaniać. Dobrze. Chciałam tylko powiedzieć, że tak robimy dokończeniowo. No nie mogę się skupić, bo za szybko rzeczy się tu dzieją. Dokończeniowo sobie robimy jeszcze takie małe evenciki.
Hasta la vista.
Plus 6. Dobrze.
Enchant Diamond Pickaxe.
O nie.
Aha, okej.
No nie, jaka jestem slow-mo w tym. Psia! Czym się karmi konia? Okej, dobra.
Marchewkami.
Uff. To trzeba czytać w ogóle, co? To <laughs> Rudolf Czerwononosy.
Co? O. O nie, opluli moje diamenty, nie?
<laughs> Co?
Wejdź na górę, postaw bloczek.
No ale ludzie tu stoją.
A teraz nawalasz w notebooka.
Tak, to wiem. To S. Tak. <laughs> To jest najbardziej chaotyczny, dziwny odcinek ever, ale no cóż. Chciałam przetestować świąteczną minigierkę.
Play.
Ej, nie zdążyłam przeczytać i przegrałam grę. Jestem najgorsza w te gry. Chodź do lobby. <laughs> Jestem absolutnie najgorsza w minigierki, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Słuchajcie, mieliśmy dzisiaj gościa specjalnego, którym jest BloczuNieaktywnie. Jeżeli chcecie, to zajrzyjcie proszę do niego. Ktoś się chciał koniecznie dostać na odcinek. W każdym razie mieliśmy gościa specjalnego, którym jest BloczuNieaktywnie. Zapraszam bardzo serdecznie do niego na Twitcha oraz YouTube'a.
Byłem.
Wszystko macie podlinkowane w opisie. Mam nadzieję, że wam się podobało takie trochę testowanie nowej, dla mnie nowej minigierki. Chciałam zostać Grinchem, skoro tak buduję ja tak buduję świąteczny klimat i chciałam go dzisiaj zepsuć.
A ja tak na koniec
<laughs> Słucham.
chciałem powiedzieć, że cieszy mnie, że jesteś moją tak dużą fanką.
Największą.
Masz mnie na koszulce.
Faktycznie. <laughs> To...
I pelerynkę masz taką samą.
Tak, pelerynkę mam taką samą. Nawet pokażę na F5, żeby nie było. O, takie mamy eleganckie peleryny. Ty masz jakąś ulepszoną, ja mam jakieś piksele po bokach, a ty ich nie masz. W każdym razie życzymy wam miłego dnia, no i cześć. Pa, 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 pa.
Bam, bam.
Pa, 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 pa.